Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, moi drodzy. Jestem w suficie, także generalnie jeżeli mnie chcesz wydostać z tego sufitu, to łapeczkę musisz zostawić generalnie i tak 5000 łapeczek co najmniej, bo się przykleiłem do tego sufitu i potrzebuję waszej pomocy. Mogę na was liczyć? Mam nadzieję, bo nie chcę tak spędzić całej wieczności generalnie. Dobra, spokojnie, żartowałem, nic mi nie jest. Moi drodzy, witam was na kolorowej mapie by Murderous Girl. Dokładnie tak. I lecimy sobie dzisiaj właśnie z tą mapeczką. Nie wiem, czy będę miał mieć tutaj jakiś innego game moda, bo miałem chyba jedyneczkę, o ile się nie mylę. W każdym razie, moi drodzy, lecimy, zobaczmy sobie najpierw informacje. Hej, ja jestem Weronika i to moja pierwsza mapka. W MC gram od kilku lat, a mój nick to Murderous Girl. Uwielbiam rysować i grać na kompie. Mam 12 lat i w MC nie piszę polskich znaków. Na mapce da się przejść wszystkie poziomy, więc na pewno nie będzie problemu. Mam nadzieję, że będziesz się na niej dobrze bawić. Jeśli jednak będą problemy, to możesz włączyć cheaty. To nie są cheaty, to jest po prostu game mode i tyle, no i tyle. Złote płytki to spawn pointy, spoko. No to w takim razie tutaj ładnie, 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 ładnie wykonana mapeczka, muszę przyznać. Dobra. Weźmy sobie, czekaj, poziomy, tu mamy informacje, tu mamy zasady. Zobaczmy sobie jeszcze zasady, bo to jest bardzo ważne. Nie cheatuj, otwieraj wszystkie skrzynki, czytaj wszystkie tabliczki, graj na Peaceful, Keep Inventory i Game Mode 2. No to sobie ustawimy w takim razie Game Mode 2, keep, nie, to Game Rule, Keep Inventory True. Dobra, wszystko jest. I peaceful, dobra jest. Rozglądaj się wokoło, bo mapa ma sekrety. O kurde. Nie wyzywaj autorki, zmieniaj pogodę i czas, kiedy chcesz. Baw się najlepiej jak możesz. Dobra, to od razu ja sobie zmienię w takim razie time set day, game rule, do daylight cycle false, game rule, do weather cycle false. No i w sobie to jest wszystko. Te komendy powinniście sami wpisywać normalnie na każdej mapeczce. Dobra, myk. I w takim razie teraz weźmy sobie jeszcze poziomy, poziomy, tak jest, poziomy, zobaczmy sobie, co tu nas czeka. Znajdź przycisk, parkour, łódki, quiz, pole minowe, wyścig konny, Master Chief! O kurde, będzie oddawaj fartucha, panie. Dobra, no dobra, zobaczymy, zobaczymy, co tu się będzie działo. Dobra, no to startuj maszynę i lecimy. Znajdź przycisk 1 na 3. Jeszcze jedna rzecz, będę musiał wpisać game rule, jak to jest, command, o dokładnie, false, żeby tego nie było widać, bo to jest, zaśmieca strasznie, że tak powiem, czat, więc pamiętajcie, żeby to potem już wyłączać, tak? Jeżeli coś testujecie, ewentualnie może być to włączone, a później żebyście to włączali. Dobra, także poziom pierwszy raz. Oto znajdź przycisk. Jeśli nie wiesz, jak w to się gra, już tłumaczę. Musisz wcisnąć drewniany przycisk, by móc iść dalej. Może być ukryty wszędzie. Poziom znajdź przycisk 1 na 3. I tutaj mamy podpowiedź. No i tutaj mamy właśnie, że start. Dobra.
No to informacja, co to za informacja? Nie pij mikstury teraz, przyda ci się, gdy nie będziesz mógł przejść parkura. A, dobra, fajnie, fajnie, no to mam kurde sekreta znalezionego normalnie, dobra. Drewniany przycisk, tak? Drewniany przycisk, zobaczymy, gdzie on, kurczę, się tutaj znajduje. Zaraz sobie zobaczymy. Teraz pytanie, bo tutaj jest dużo Jeff. My name is Jeff i tu jest dużo Jeff, także trzeba znaleźć drewniany przycisk, który może być absolutnie wszędzie, jak to sama autorka napisała, więc może być ciężko. I ja bym nie chciał od razu brać podpowiedzi, ale też nie chciałbym spędzić wieczności na tym poziomie, więc wiecie, no, wiecie o co chodzi. Dobra, czekaj, bo tak patrzę po takich naprawdę najbardziej oczywistych spotach, czyli takich, wiesz, takich na zewnątrz wszystko i tak dalej. No na drzewach no to byłem, ale nic tutaj na drzewach nie widzę. Te liście falują w ogóle, tańczą makarenę i tak dalej, także wiecie, o co chodzi. O, może tutaj w takim Ty, bo ja teraz nie wyjdę w sumie. Nie! O kurde, no to mam problem. Czekaj, ja tu muszę se... To nie jest cheat, to po prostu musiałem wyjść. Także no jakby takich spotów trzeba unikać, bo to ljay potem wejdzie i co? I problem jest, nie? O, I got you! Dobra, znalazłem, okej. Poziom drugi jaskinia, dobra, poziom, znajdź przycisk, tutaj 2 na 3. Dzień dobry! Widzę, że bardzo zajęty jesteś, co tam robisz? Panie, ja tu kopię już trzecią noc, trzeci dzień, normalnie oczywiście, kurde, i nie mogę wykopać tego kamienia, bo panie, bo nie masz pan kilofa generalnie. Myślałem, że zębami można, nie? No widzisz, no i tak, taka to rozmowa generalnie, dobra, nieważne. <laughs> No dobry humor mam, okej? No, cicho. Bardzo ładny poziomek, kolejny. Co my tutaj mamy? Halo? Halo? Coś tam jest? Nie, takie ciemne tylko, no dobra, no dobra, no dobra. Dalej rozumiem, że mam znaleźć drewniany przycisk, tak? Czy jednak ma być tym razem kamienny, bo to w sumie tutaj jest dużo stone'a, więc kamienny przycisk schować to nie będzie problem. Boże, zatrute ziemniaki, ja pitole. Ej, czekaj, ja tu mogę wejść do tej lawy? Uj, mogę. Dobra, to ja nie będę próbował w takim razie. Przejedźmy się. Uj! Uj! Ja fajnie, dobra. Wysiądź już, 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 już. Spokojnie, spokojnie. Tu nic nie widzę, tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. Może tutaj albo gdzieś... Nie, pod wodą tutaj chyba nie będzie. Chociaż nie. O! I got you! Kurde, znalazłem go. To tak w sumie totalnie przypadkowo. Okej, dobra, to lecimy dalej. Podwórko! Poziom trzeci. 3 na 3, okej. Ciekawe, ile będzie parkurów. Czy będzie 20 na 10? Znaczy w sensie parkurów, w sensie, że dużo będzie ich i tak dalej. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Lecimy, szukamy, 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 szukamy. Drewniany przycisk, moi drodzy, drewniany przycisk. On może być dosłownie wszędzie. Szukamy dookoła domu, szukamy tutaj w takich zakamarkach, widzicie, bo to Przydaje się Optifine w sumie, jak sobie mogę przybliżyć, nie? Bo to bez tego to tak czasami by było ciężko. A tak w sumie, wiecie, przybliżę sobie i będę miał pewność, że tam faktycznie nic nie ma. Dobra, tutaj... Uuu, gratulacje, znalazłeś sekret. Ua. Tulipan dla pani Gessler. Okej, dobra, spoko. Tulipan dla pani Magdy pomoże ci załagodzić sytuację. Dzięki niemu pominiesz zrobienie jednej potrawy. Ej, good! Dobre takie rzeczy. To mi się podoba, że faktycznie do czegoś to mogę potem użyć, nie? A nie po prostu, masz ten sekret, super fajnie, znalazłeś sekret, nie? Także całkiem, całkiem spoko. Dobra. Jeszcze tylko, o! Jest! Znalazłem! Dobra, elegancko. Poziom czwarty, parkour. Teraz czeka cię parkour, ale niezwykły, taki pełen wrażeń. Za tobą znajduje się rekin, który ma zamiar zrobić z ciebie obiad. Uciekaj na kłodach przez wodę. Ła! A to ten, okej, dobra. Parkour. I on będzie mnie gonił teraz? Psst, zrób double jumpa. Okej, no problemo. A, uuu, jaki fajny! Ło, te zębiska są fajne. Kozak, kozak, podoba mi się to niesamowicie. A już widzę, co na miniaturce będzie, nie? A to kurde. Dobra, double jumpa, heps, heps. Nie, kurde, czekaj, bo mnie zje i co będzie? Hi. Double jump, dobrze. I tutaj, jak w razie czego mam potkę na skoki, także o, spawn pointik, dobrze, elegancko, teraz tutaj i to, pięknie, pięknie, lecimy, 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 lecimy. Yeah, zrobiłem to! Zrobiłem to za pierwszym razem. Znaczy, no może, no tak w sumie tak. Okej, poziom piąty, łódki. Witaj na łódkach. Przejedź lodową trasę na łódce. Kiedy wypadniesz poza tory, zniszcz łódkę i wróć na start. Nie oszukuj, radzę jechać trochę wolniej. A tam wolniej, déjà vu musi być, rozumiesz? Normalnie tu nie ma, że wolniej. Dobra, idę. Ua, ale ładne te poziomy są, no muszę przyznać. Dobra, i no to co? Déjà vu, na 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 na, a ty łapkę w górę zostaw, bo tu kurde trzeba nabijać zasięgi. A tu już zrobiłem. Ała, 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 bez takich, bez takich, bez takich mnie tu. Idźmy z tym, idźmy z tym. Nie ma. <laughs> A, tu czekaj, zwrot łódek, czekaj, to. Dobra, moment, i tutaj sobie zwrócę łódkę, pyk. Dobra, zwróciłem łódkę, okej, dobra, to lecimy dalej. Łódki 2 na 2. Proszę bardzo, dziękuję za łódeczkę. A może teraz wezmę inną, wezmę sobie teraz taką, o, taką bardziej pod kolor mnie, bo to taka pomarańczowata, nie? Siema, co tam? Ja sobie tu stoję generalnie pół dnia i udaję, że... O kurwa, zauważył mnie, kurwa, myślę, o, to, udawaj teraz bałwana, nie ruszaj się. Ty, on się dalej na mnie patrzy w ogóle, ty, o co chodzi, ty. Nie, mnie tu nie ma generalnie, także spokojnie, jestem tylko bałwankiem nieżyjącym, nie ruszającym się, nic nie robię. Nie, o, kuźwa, dalej tu coś stoi. <laughs> Dobra, no to co? Deszcz. O. Halo? Informacja, co my tutaj mamy? Perła Endu przyda ci się na polu minowym, nie używaj jej teraz. Spoko, to już mamy 3 sekrety. Ale dobrze, żebym zauważył. Dobra, to teraz, moi drodzy. Deja vu, na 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 na, u, ho, ho, ho. Na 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 na. Nią. He, he. U, nie, ping. Jestem na miejscu. Dobra, nie, szyb. I teraz tutaj trzeba pyk, pyk. I trzeba zwrócić łódkę. Rozumiesz normalnie, no i pyk, i wchodzimy. Quiz teraz mamy, o kurczę. To będzie trudne, bo totalnie nie zapamiętałem żadnych informacji, jestem dzban. Jak mam na imię? Kojarzy mi się, że Weronika, ale co będzie, jak będzie Wiktoria? No raczej trzeciego nie, ale jedno albo drugie. Czekaj, może będzie gdzieś tu, ja się przewinę. Nie, nie, kurwa, nie przewinę sobie. Trafiłem, tak jest. Dobra, spawn point. To tu jest spawn point, dobrze. Co lubię robić? Rysować, jeździć na rolkach, grać na kompie, rysować, czytać książki, grać w siatkówkę. Drugie. Tak jest, dokładnie. Ua, co to jest? Czy tak się robi, czy tak robi się ciasto po lewej? Raczej nie, bo kojarzy mi się, że że to powinno być w rzędzie, nie? Więc dam, że nie. A, udało się. Dobra, ile lat ma Minecraft? 12 chyba. Nie, 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Kiedy Akiri ma urodziny? Oczywiście 22 czerwca. Dobra, poziom 8. Pole minowe. Witaj na tym poziomie. Musisz szybko uciekać przez pole minowe. Przypominam, że złote płytki to spawn point. Każda mina zabija, więc biegnij ostrożnie i znajdź drogę. No problemo. Mam moją zarąbisztą enderperłę, którą mogę użyć i dzięki temu... A to tak w sumie nie potrzebuję. A ty to jak na tym, jak na Minecraft Party. Takie trochę. Rzucę se tak po prostu. Skoro już znalazłem, to jej użyję, okej? No. Elegancko. I zrobiłem, i przeszedłem, i super. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Poziom 9. Wyścig konny. Iha! Wybierz swojego konia, który dotrze na metę. Uważaj na przeszkody na torze dla konia. Na końcu odstaw go do zagrody. Nie oszukuj. No problemu, zaraz to zrobię. Oczywiście, jak najbardziej. Siema. To jest Bernasia, a to jest Mietek. Kurda, no nie, no Mietek mnie przekonał. No co jak co. Mamy linę w sumie w ogóle, ale tu... Czekaj, czekaj, wyjdę, dobra. Okej, okej. A tu jest, ty czekaj, tu jest to, a tu jest Wojtek, a tu jest to. Klara. Kuwa, no kusi, kusi, kusi. Kusi, kusi, dobra, nie no, już bierę, bierę, bierę mojego zarąbistego Mietka. Chodź Mietek, idziemy, rozumiesz, i lecimy przez przeszkody. I na F5, dobra, myk. <clears throat> Okej, tędy przez liście? Nie, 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 nie. O Jezu, co to było? To były takie straszaki troszeczkę. Dobra, nieważne, przepraszam, nic się nie stało. I hops, i przez kółeczko, i hops, i przez przeszkodę, i hops przez barierki, o ty, hopsa przez barierki. Typ, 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 typ. Takim labiryntem troszeczkę, dobra, co tutaj jest? A tutaj, zium, zium, zium. Tutaj w kółeczko mam biegać? Nie, nie. Jestem tak szybki, że aż jestem rozmazany, rozumiesz to? Czekaj, czekaj, tu chyba będę musiał na lilipady. He, e, e, i he, e, e. Dobrze, zrobiłem to. Teraz tutaj między pajęczyny. O kurde, o kurde, o kurde, dobra, czekaj, tędy, tędy, tędy. I przecisnę się, dobra, dobra, dobra. I jestem! Siemanko, i teraz zagrody, pyk, pyk. No, o, dokładnie. I teraz rozumiesz, tutaj ja cię muszę przywiązać. Mietek gdzie? Tu siedź, nie, tu, o, siedź. Siedź tu i się nie ruszaj, rozumiesz? Dziękuję ci za twoją pomoc. Było bardzo miło. O, mam jabłuszko, masz, trzymaj. Trzymaj. No, żryj. Dobra. To będziesz miał na później, dobra, nieważne. Okej, no to myk. Ua, ua, ua. Magda Gessler, za tobą, młody kucharzu, jak wiesz, występujesz w MasterChefie, a mi padło ciebie przygotować. Musisz mi ugotować po kolei potrawy. Zupa grzybowa, zupa z buraka, ciasto, ciastko, ciasto i najtrudniejsze potrawka z królika. Znajdź składniki w szafce przy lodówce i bierz się za robotę. Każdą gotową potrawę wrzuć na odpowiednią płytkę naciskową. Streszczaj się, nie mam całego dnia. Okej, no to będzie ciężko. To jest pani Gessler. Okej, dobra, spoko. Poziom 10, final Master Chief oczywiście. Mamy kuchnię zrobioną. Skończyłem wszystko. No jeszcze chyba nie skończyłem, ale mógłbym stanąć tutaj na tej płytce, kurczę, powiem szczerze. No i tak oszukać system. Dobra. I tutaj muszę te rzeczy zrobić. A tu wrzuć tulipan, easter egg. Dobra, to wrzucam tulipan. He. Och, och, jak miło. Pozwalam ci pominąć jakąś potrawę, ale tylko jedną. Super. Dobra, napoje. O, ale fajne, taka maszynka z napojami. Dobra. Tu są te. Są ryby. Tutaj, o, mleko. Potrawka z królika, dobra. Tutaj se przyrządzę, bo to potrawkę z królika to się chyba robiło tutaj z pieczonego królika, o ile się nie mylę. Dobra, dobra. O, tu jeszcze. O, tu mam. O, cię panie. Dobra, czekaj. Cukier. Kokobinsy, bo to do ciasteczek. Okej, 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 okej. Dobra. Coś tu jeszcze mamy tu. Co? Nie, spokojnie, nie, to nie, już tego nie muszę czytać. Dobra, miseczka. Tu jeszcze będziemy coś mieli. O, pszenica, czy tam zboże, czy tam to żółte takie coś, nie? Ten generalnie, dobra, mleko mamy, wszystko mamy, dobra. Proszę crafting, dziękuję. I teraz proszę bardzo, robimy cheaty! Proszę bardzo, tutaj potrzebuję, jak się robi...
Jak się robi ten ciasto? Bo ja tutaj ciasta nie mam. Czekaj, cake. Czego potrzebuję do ciasta? Jajeczka potrzebuję do ciasta. Widź, ale to jest bardzo dobre, że jest coś takiego. Na takich poziomów to jest ideolo. Dobra, szukamy jajeczka w takim razie. Tutaj jajeczka nie widziałem. Kurczę, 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 kurczę. Dobra, tutaj nie widzę. A, tutaj pochowane. Dobra, czekaj, bo tu mamy beetroot seedy. Znaczy beetrody po prostu. Nie widzę jajka nigdzie. Jestem ślepy. Chyba. A tu jeszcze jest. Patrz, kurde. Potato, jabłuszko. No ale tu nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie jest, kurde, jajko, ej? Gdzie jest jajko? Dobra, to nie będę robił w takim razie tego. Czekaj, tu mamy to. I musimy zrobić... Czekaj, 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 czekaj. Co tam jeszcze mieliśmy zrobić? Bo ciastko mamy, tu ma być zupa grzybowa, tak? Zupa grzybowa, to tutaj miałem gdzieś grzyby przed chwilą. Czekaj, czekaj, tu były grzyby. Tu nie było grzybów, tu były grzyby. Pyk, pyk, dobra, to będziemy sobie mogli zrobić zupę grzybową, proszę bardzo. Ciastko mamy, zupa grzybowa jest. Teraz, jak to się... Rabbit. Jak to się robi? Ziemniak, marchewka, okej, czyli tutaj mamy ziemniaka, mamy marcheweczkę, proszę bardzo. Czy to miał być zwykły ziemniak chyba, nie? A nie baked potato. O tak, to miał być to dokładnie. To teraz, czekaj, tak? Rabbit. Nie, baked potato. Aha, i ten grzyb jeszcze, no tak, dobra, czekaj, to odskładam, to bierę i tu mamy jeszcze grzybka, dobra. To teraz proszę mi tu zrobić rabbit, dobrze, to mamy 3. Ciasta nie zrobię, bo nie mam jajka i nie wiem, kuwa, gdzie ono jest. W sumie gdzieś tu jeszcze pewnie jakaś skrzynka jest ukryta albo coś, ale jestem ślepy i nie widzę. A jeszcze tu na górze jest, czekaj, a nie, tu byłem. Czekaj, tu są miski właśnie i tylko miski, tu są chleby i tu jest to, no nie ma nic więcej, no, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie to mogło być ukryte. Dobra, nieważne. Co tam jeszcze potrzebuję? Nie. Zupa z buraka, o kurczę, zupa z buraka, to ja nie wiem, jak się robi zupa z buraka, czekaj, pokaż mnie to. Beetroot zup, a z tych, z 6 aż tych, dobra, to czekaj, beetrody były, gdzie były beetrody? Tutaj nie, tutaj, tak, raz, dwa, trzy, cztery, a tu już mam, dobra. Myk, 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 tutaj, proszę bardzo. To mam 4, a ile tu potrzebuję? 5. No i dobra, no to lecimy, no to tak, zupa grzybowa, ja sobie po kolei, tutaj pierdyknę, proszę bardzo, zupa grzybowa, myk. Nom, nom, brawo, udało ci się zrobić zupę grzybową. Zupa z buraka, myk. Okej, mniam, mniam, muszę przyznać, że całkiem ci wyszła, dobra, ciastko, myk. Chrup, chrup, smaczny, nie spaliłeś. Ciasto nie mam i potrawka z królika, myk. Wyśmienite, nie sądziłam, że to powiem. Dobra, elegancko, no to skończyłem wszystko, dziękuję.
No i dziękuję za przejście mojej mapy, mam nadzieję, że ci się spodobało, ocenię 1 do 10, oby była dziesiątka, a tutaj lista easter eggów, które były na mapce. Na poziomie pierwszym, trzecim i szóstym i ósmym, to nie wiem, czy wszystkie znalazłem, chyba nie. Oczywiście, jeżeli chcesz wysłać mapę, a także możesz puścić muzykę z szafy grającej, no i łapeczka w górę i subik. Pa! Mój nick na ty, proszę bardzo, tutaj kuwa reklama. Na mapie robiłam, nie, mapę robiłam miesiąc, codziennie po jednej, dwie godzinki. Alright, TNT Redstone'a, dziękuję serdecznie. Tutaj proszę mi tutaj dać wszystko elegancko. Coś tu jeszcze mamy w tej skrzyneczce. A, możemy se puścić. Nem, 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 nem. To se puszczę, o. Nie, to bardzo, bardzo smutne. A to? Nawet fajne, dobra, ale to już nie będziemy tego puszczać. Moi drodzy, to będzie na tyle w tej mapeczce. Dziękuję bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. Teraz się oczywiście musimy przedostać na górę. Całe szczęście, że zrobiłem sobie screenshoty wcześniej, więc teraz nie muszę się o to przejmować. Powinienem tak robić za każdym razem. Kurde, będzie, o, jaj, bo ty znałeś mapy. Nie, spokojnie, nie znałem, normalnie nie widziałem, tylko zobaczyłem, że jest rekin i bardzo ładnie wygląda, rozumiesz, także szpoczko. No i co, no i co, no i co, no i jajeczko, no i kolejne mapeczki już niedługo, kolejne odcineczki, 13:30 codziennie, zapraszam serdecznie, subskrypcja, lajkusiek, wszystko musi być. Widzimy się w kolejnych odcinkach, do następnego, miłego dzionka wszystkim i pa pa!